I stąpającego. Yy, kolejny odcineczek, drugi z naszej pięknej polskiej serii, taka bialuśka polska, chociaż bardziej biała, bardziej czysta. Dobra, to może źle, że brzmi, że bardziej biała, bardziej czysta. Yy, jest pod chyba kozackiego króla, ale mniejsza o to. Łapek górę, co wszystko, zapraszam na Discordzika, Patreon oraz Twitch streamy. Dzisiaj rozwiążemy yy, problem kwestii litewskiej tak zwanej oraz yy, pozbędziemy się embarga gospodarczego i zainwestujemy w Gdańsk. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba to inwestowanie w Gdańsk jest lepsze. Zwłaszcza, że dostajemy siedemdziesiąt pięć P P, a de facto... A nie, jest posłuszeństwo więcej niż ruch oporu. No dobra, ale myślę, że ogarniemy temat. Mamy tyle P P, dostajemy teraz dzięki Woj- Wojciechowskiemu i pozdejmowaniu debuffów, że dostajemy jeden trzydzieści sześć, darmowe siedemdziesiąt pięć, tam jakieś decyzje się odpalą. Przy okazji przetestujemy, bo ja w sumie jeszcze ani razu nie testowałem tych decyzji na Gdańsk. Mam nadzieję, że Litwa się zgadza. No nie, miała być wojna! Halo, ja chciałem Army Experience nabijać na Litwinach. Co jest? Litwa się zgadza. Dzisiaj kongreso, Kongresowe Królestwo Polskie świętuje, ponieważ armia litewska złożyła broń i pozwoliła żołnierzom polskim wmaszerować wprost do stolicy, gdzie ogłoszono ponowne zjednoczenie państwa Polski i Litwy. Rzeczpospolita odrodziła się na ulicy polskich stolic, wyszli ludzie z polskimi i litewskimi flagami. Jednak e, podobniej radości nie widać w litewskiej stolicy, gdzie ludzie wyglądają na dziwacznie ponurych i zasmyconych. Oj tam. Ratowaliśmy was. Mmm, dywizję dostaliśmy. Dywizję dostaliśmy, którą od razu zmieniamy na dywizję piechoty. Yy, I poproszę... A, wy już tu jesteście, jest, jest. Poproszę was wszystkich, od razu się y, trenirę róbcie. Yy, będziemy potrzebowali żandarmerii teraz. Będziemy potrzebowali żandarmerii, bo żeby odtworzyć Rzeczpospolitą, to potrzebujemy... Jedno pierwotny kraj kongresowy, średnie posłuszeństwo w Litwie więcej niż osiemdziesiąt procent. Także musimy nabić compliance, który może być problematyczny. Który może być problematyczny, dlatego spróbujemy jak najszybciej to ogarnąć. Daj brygadę kawalerii. E, ile mamy compliance'u i dlaczego on nie rośnie? <laughs> Zacznijmy od tego, średnio rośnie. No cóż, no na razie musi styknąć to, co mamy. Zrób linię odwrotu, bo jeżeli chodzi o naszą dalszą ekspansję, to posiadamy coś takiego. Na razie się skupię na tym zdjęciu debuffów z odzyskania Gdańska i zdjęcie embarga, bo to mega boli. boli. Zarządzanie Słowacji. Gubernia inflancka ponajmniej pięćset pięćdziesiąt, to by się przydało zrobić, z, u, u, za, zabezpieczyć inflanty Baltic States przed... Co? To już Trocki tak pocisnął? A jednak Odessa genialna, ale teraz nastanie event. Pytanie, czy Trocki zostawi stolicę w Odessie, czy przeniesie. Wyobraź sobie taki czat Związek Radziecki, w związku się Związek Republik Radzieckich, ze stolicą w Odessie. <laughs> e, śmiesznie to wygląda. Radziecka wojna dobiega końca i nam brakuje manpowera. Przydałoby się podnieść, ale to jest kolejne sto pięćdziesiąt P P w plecy. Dobra, mamy odzyskanie Gdańska. Królestwo Polskie zajmuje Gdańsk. Nie ma już wolnego miasta, bo jest jedna wielka Rzeczpospolita.
E, potrzebujemy teraz... A właśnie, legalizacji nie możemy zrobić, bo potrzebujemy... Propaganda zjednoczeniowa, wstępstwo wobec wojskowych, szybkość wzmacniania ruchu oporu dzienny, atak na bandyckie T, ruch oporu, posłuszeństwo, daj ciebie i daj ciebie. Resztę P P na razie sobie zostawimy. Aż stocznie dostaliśmy z tego wszystkiego, nice. Możemy spróbować zażądać z Czechosłowacji? Znaczy Słowacji samej. Zakarpacie, jakby co to jest Wargol, nie? Problem jest taki, że Słowacja jest gwarant-, znaczy Czechosłowacja jest gwarantowana przez Francję. Oni niekoniecznie muszą się zgodzić. To na razie przystopujmy. Polećmy sobie dodatkowy slocik, bo tu już blisko nam są dodatkowe fabryczki. Mm, tu możemy wrzucić konwojesy, niech one się kręcą. Eee, bo trzeba by też pewnie poprawić relacje z najlepiej z Sosabowskiego expić. Możemy expić z Sosabowskiego. Eee, przydałoby się po-, poprawić też relacje z Czechosłowacją. Nie wiem, czy to ma wpływ, żeby event za, za zaskoczył nasze żądania. Na pewno duża liczba dywizji by pomogła. Nacjonalistyczna wojna. Okej. Hiszpański Civil War. Całe szczęście, że nie musimy go rozgrywać. I szkoda, że nie możemy wysłać ochotników. Ale nie możemy wysłać ochotników. I nie możemy sobie Army Experience'a darmowego nabijać. A propos Army Experience'a, mm, możemy... Nie no, ten pobór trzeba podnieść. Potrzebujemy dwa i pół procent, bo ja muszę więcej dywizji. Musimy więcej dywizji wystawić, żeby... Szybowcy spadły. Czy my chcemy pobawić się spadochroniarzami? A będziemy mogli spróbować. Będziemy. Do... Nowy przemysł polski. Yeah. Mm, liczba większa niż pięćdziesiąt. Liczba posiadanych fabryk większa niż pięćdziesiąt. Mamy czterdzieści pięć. Ale skoro mogę? Ej, no czemu ja mogę, jak nie mogę? Liczba posiadanych fabryk większa niż pięćdziesiąt. Nie wiem, jak, jaka, jak to maturka z matematyki poszła ostatnio, ale chyba paradoks nie umie w matematykę. Liczba posiadanych fabryk większa niż pięćdziesiąt. Mamy czterdzieści pięć. Albo ja jestem amebą i czytanie z zrozumieniem nie działa, albo paradoks jest paradoksem. Właśnie, bo my zaraz będziemy mieć też wojnę, jest trzydziesty siódmy, ósmy październik, zaraz tutaj tam Niemcy wjadą. Polipka. <laughs> Ja cię, ja cię, wojna. Na pewno Research Speeda możesz odpalić. Yy, wojna z Niemcami może być problematyczna. Nie wiem, co zrobi Trocki. Czy Trocki da nam spokój, czy też będzie agresywnym wataszką. Mm, daj częściowy pobór i musimy... Co to jest? To jest litewski tem... Uuu, litewski template z artylerią już! O kurde, to jest lepsze od naszego. Jak my chcemy jeszcze iść pod przewagę ogniową. Znaczy to możesz wyrzucić, ale... Ale dobra, szkolonko. Szkolonko dywizji. Może damy radę. Tyle artylerii na natrzepać. To będzie mega dużo, ale spróbujemy. Chociaż ja chcę wszystkie piechoty, no tak, wszystkie, w sumie wszystkie chcemy zmienić. Piechota szablon trzeci. Będziemy na litewskim szablonie biegać. Jezu, zaopatrzenie spadło. Eee, Pepan ogarnij, potrzebujemy sprzęt wsparcia, potrzebujemy na pewno dużo artylerii, takie siedem tysięcy. No trochę. Do wojny może kiedyś zdążymy, siedem tysięcy arty, brzmi jak plan. Brzmi jak bardzo dobry plan. Eee, potrzebujemy pelotków.
Mm, jest, potrzebujemy pelotków i mamy wolny slocik, jest. Czy możemy pocisnąć przemysł? O, za daleko. Zrób jastrzębie, łosie karasie. To by się przydało. Jak wygląda o, o ogarnianie buntowniczego nastroju Gdańska? Sabotaż. Mhm, tak wygląda ogarnianie Gdańska. Mamy fokus na garnizony, mamy. Yy, byłoby miło, jakby bandyty przestały się buntować. Bo nam drzewko blokują. Delegalizacja bojówek bandyckich. Yy, I dzięki temu wy powinniście móc więcej szkolić, prawda? Prawda, o właśnie. Dobra, mamy uniwerek, kolejny slocik. Yeah. Mm, surowców na razie nam nie trzeba. Obrona, nierdzenne zasoby. Zakazanie segregacji byłoby spoko. Yy, szukamy, gdzie jest więcej cywilniaczków. Yy. Przecież może te minus piętnaście do consumer goodsów. Jak my już pracujemy? My już pracujemy na półtorej slota. Yy, byśmy polecieli. Ta, daj. Bo my potrzebujemy teraz przemysł wyboostować. Widzę, że... No przestań mi sabotować, kurde bandyto jeden! Jeszcze ten to to rośnie. Nie, no to, to, to trzeba ewidentnie zrobić stwórz agencję. Niech będzie ta słynna polska dwójka. Przy okazji Ursusy się zbadały, stwórz agencję. Trzeba będzie wysłać agenta, aby... E, aby trochę ich powstrzymał. Żandarmerię zbadamy, ale nie mamy Army Experience'a, żeby go dodać. Mm, teraz dwóch byśmy chcieli. Ile ty dajesz? zero dziewięć Army Experience'a. zero sześć, zero dziewięć, zero dziewięć. Dobra, do piechoty. Stanisław Maszek, broń pancerna. Możemy spróbować zrobić... Chociaż nie będzie nas stać, jak mamy jeszcze wojnę za Azadim, bo Adi pójdzie historycznie. Francja też poszła historycznie. Hmm. Pytanie, czy my damy radę się tak obronić z taką <laughs> ilością artylerii w dywizjach. Nie wiem, czy nie przesadziliśmy ciutkę. Nie wiem, czy ciutkę nie przesadziliśmy. Ale zobaczymy. O, manpower się zgadza, nice. pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, jest dwójeczka, którą mamy trzydziesty ósmy. Mm. Zrób tak. Da, daj was na linię Czechosłowacji. Bo jakbyśmy sobie Czechosłowację przygarnęli przed wojną. <clears throat> Dobra, jest żandarmeria, tylko potrzebuję dziesięć Army, Army Experience, żeby do kawalerii wrzucić tą żandarmerię. E, jakbyśmy dali radę przygarnąć sobie taką... E, przygarnąć sobie... No możesz artylerię zbadać. Taką Słowację, to by nam mega to skróciło front w ewentualnej wojnie z Adim. Moje plany trochę zakładały inaczej, że klasycznie jak się nie włączasz celów historycznych, to się triggeruje... Mm, miałeś poprawić relację. E, popraw relację jest. To miał się striggerować yy, Kaiser. Z, zwykle jak nie będziesz celów historycznych, to jest gwarantowany Kaiser, a, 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 tu, a tu cholipka. Cholipka jak zwykle zającowi twarz plują. Należycie. Yy, fundusz. Potem tą templatkę trzeba zmienić, to nie jest nasza oczywiście ostateczna templatka. Mm, dobra, jak teraz to się kręci? Lecimy na trz-, dwa ponad sloty. Nice, nice. Mogę to jeszcze dłużej kisić. Czemu ja mogę zrobić?
A, nie mamy siły żywe w polu. Okej, bo tę platkę zmieniliśmy, a teraz możemy? <clears throat> Teraz możemy i możemy od razu guberni. Dobra, zacznijmy od Słowacji. To jest kolejne trzydzieści dywizji, w większości pustych, no ale takie czasy nastały. Jest, przynajmniej na, na, na papierze będzie tego dużo, jak dzisiejsza rosyjska armia. Na papierze dużo, a tu, a tu cholipka pusto. <laughs> A tu cholipka pusto. E, Abraham daj Kowalskiego. Dobra, mamy agencinę. Powiedz, że jest ktoś do zbijania tego. Wykrycia, skutecznej infiltracji, skuteczność sabotażu. No tak średnio. Krystyna Skarbek, brzmi jak plan. Mm, zniszczenie ruchu oporu. Trzeba zacząć od Gdańska. A, i trzeba powoli... Tylko strasznie, że P P zabiera. Dobra, odpal to. <clears throat> Mamy jednego doradcę. Ile dostajemy? zero dziewięć. No nie za dużo. Nie za dużo. Postaramy się też, ile da się poprawić relacji. Nie ma kogoś takiego... Nie, to na Historical Poland był chyba Józef Beck, który zwiększał... On tylko daje umowę, ten, umowa handlowa, opinia, a na Historical Poland był doradca, który zwiększał szanse na te eventy wszystkie. Także spoko. Bo cały czas nie będziemy w stanie zmienić prawa gospodarczego, nie? Nie, możemy? Zastąp embargo gospodarcze. Czekaj, możemy czy nie możemy w końcu? Jak jeszcze nie zrobiliśmy Gdańska. Chyba dalej nie możemy. Mm, Vincent Kowalski może awansować. Co ty dostaniesz? Partyzant. Partyzant też spoko, bo to szybko się kopania się. I widzę, że Łotwa ma... Łotwa Krzyża Gromu. <laughs> Co jest? Łotwa ma Civil War'a. To nie jest najlepszy moment, żeby zainterweniować. Zdecydowanie. Eee, Anschluss Czechosłowacji. Właśnie. Adi zaczyna się bawić. Adi, który się bawi, jest problematyczny. Eee, czekajcie, to compliance jest potrzebny, czy... Mm, posłuszeństwo osiemdziesiąt, ruch oporu mniejszy niż pięćdziesiąt. Okej, compliance trzeba przede wszystkim wbijać. Eee, dzienny przyrost posłuszeństwa, to by się... Republika się zgadza! Republika Czeska się zgadza! Republika Czeska spełni nasze niedawne żądania przekazania całego regionu Słowacji. Już teraz polskie oddziały zajmują region, aby stłumić w zarodku wielki, wszelki opór miejscowych, choć zwycięstwo jest niewielkie, widać, że świat przynajmniej trochę obawia się polskiej machiny wojennej. E, nie do wiary zadziałało. No też jestem w szoku, że to oddali. Totalnie w szoku. <laughs> A wystarczyło przywrócić Romanowów, jak łatwiutko leci. E, bardzo łatwiutko. I teraz pytanie, czy jak my chcemy lecieć... Żądanie. Kongresowe Królestwo Polskie żąda naszej aneksji. Jak Jugosławia mamy zaanektować całą? Czemu? Jaki to ma sens? Zrobiłbym to, ale wy macie wojnę domową i pytanie, na którego dostanę Wargola, a poza tym to jak jest wojna domowa, to mnie wyrzuci z tej konferencji, nie? W sensie... Byście musieli to skończyć, się bawić.
Eee, daj cywilniaczków. Póki budujemy to cywilniaczki. Aha, bo ty tu naprawiasz niepotrzebnie. Mm. Buduj tutaj. I buduj Kraków potem. Okej. Ulepszone wyposażenie piechoty. Mamy Army Experience. Eee, karabinsy nowe. Daj samochodzik pancerny. Albo w sumie może nie samochodzik pancerny. Mm, a zaczniesz mi sloty zwiększać. Tak, jeden, jed, jeden możemy prze, prze, przedłożyć. Teraz tak, byśmy potrzebowali... A to jest trzydzieści pięć kosztuje. Dobra, wrzuć tą żandarmerię. Wyrzuć lornetki, a wrzuć żandarmerię, żeby podbić pacyfikację. Jest. Żeby podbić pacyfikację. Jaki mamy compliance? Szkoda, że decyzjami nie da się przyspieszyć budowania compliance'u na tych. Na Litwinów. Mm, dzienny przyrost puszczenia plus zero przecinek siedemdziesiąt jest, oczywiście. Znaczy Gdańsk chyba jest więcej kosztuje, ale docelowo więcej daje na dłuższą metę. Trzeba dużo więcej P P przepalić, tak mi się wydaje. sześćdziesiąt dwa ładnie leci, no musi do osiemdziesięciu dojść. Że jeszcze foka kania nie jest na razie potrzebna. Mm, daj ciebie i daj ciebie. Co wiem, że samolotów na razie nie produkujemy. Mm, ale zaraz zaczniemy. Daj bliskiego wsparcia samolocik. Jest, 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 jest. Potem zaczniemy produkować. Yy, ciężarówki Ursusy. A odróżnisz ty Ursusa od niedźwiedzia? Aha, ciapciągów nie mamy. Ha, przynajmniej mamy wynalezione ciapciągi. Nice. Teraz tak. Yy, cyk, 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 cyk. Zrób tak. Okej. I zrób tak. I powoli wszystkiego zaczynamy brakować, powoli surowców brakuje. Na razie nas to nie interesuje, że są poszczególne braki. A, że są poszczególne braki, nas to kompletnie nie interesuje. Plotka na pewno będzie potrzebna. Wiemy, w ogóle damy radę obczaić tę platkę. Rzesza Niemiecka zaatakowała Czechosłowację. Co? <laughs> Nie zgodzili się na tego. Na Sudetenland. Prewencyjne uderzenie. My możemy to zrobić. Możemy zrobić prewencyjne uderzenie na Niemcy, wykorzystując Czechosłowację. O rany, ależ to będzie genialne. Ależ to będzie genialne. Czesi ich zatrzymają na fortach, prawda? A my wjedziemy z drugiej strony. Czekaj, czy Francja was poparła? Tak, Francja was poparła! Genialnie. Co prawda, o, możemy zdelegalizować. Dobra, zdelegalizujmy na szybko ten Gdańsk, w sensie partię niemiecką w Gdańsku. To załatwi sprawę. Zabierz naszą Krystynę i niech niszczy ruch oporu na tym, na, na Litwie. To przy okazji compliance podniesie. Ta, sabotaże spadają. Dobrze. Eee, będzie taki lorowy powód do wojny, nie? Że tutaj cyk, do legalizacja, Piłsudski na Tripoidzie wjeżdża do Gdańska i, i wypowiada ten wojnę Niemcom. I idealnie wszystko by się zgadzało. Ideolo. Eee, co mamy? Obrona armii. Może być Sostkowski. Głównie chodzi o to, żeby P P łapać. Znaczy Army Experience. Potrzebujemy dużo pociągów.
Potrzebujemy bardzo dużo pociągów. Mamy prawie milion żołnierzy w polu wystawionych. Co prawda częściowo bez sprzętu. Ale takie czasy. Bo jak możemy zaatakować Niemcy? Zrobimy delegalizację i potem zrobimy taki cel, co się nazywa pansłowiański rewanżyzm. Dokładnie teraz. Dobra, jest delegalizacja, jest delegalizacja. Jest delegalizacja. I na szybko ogarniemy Niemcy. <laughs> Niemcy zaatakowały Luksemburg. Dobra, dob-, dobrze idzie. Czesi się trzymają? Czesi kontratak. Czesi puszują. Ty, Niemcy już mają medy w trzydziestym ósmym, a to z pocuchy. Czekaj, czy ten med właśnie ucieknie przed... Okej. Tu trzeba y, kuć żelazo póki gorące i łapać zające póki, póki kicają sobie. Jest. Trzeba wchodzić i brać co się da. Fajne te cele historyczne, podobają mi się. Teraz to mi Adi zaimponował. Adi mi zaimponował, daj to, bo to jest potrzebne do dywizji. Mhm. To się robi siedemdziesiąt dni, Wargol uzasadnimy. A już mogę uzasadniać, ale to i tak lepiej, żeby był ten, bo będzie szybciej, nie? O czterdzieści procent? trzydzieści trzy procent szybciej Wargola zrobimy. Bo drzewkowa wojna z Niemcami jest... Byśmy musieli zrobić gubernię. Roszczenie. Ej, a może trzeba było w tą stronę lecieć? A, to jest w ogóle Wargol na Estonię tylko. Drugi arbitraż wiedeński. Serio przekazali? No tak, no bo ci jak mają wojnę domową, to nawet byśmy nie dostali, byśmy musieli ręcznie ich zaatakować. No dopóki oni nie skończą, to, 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 to nie ma co wchodzić w nich. Okej, są fabryczki, nice. Yy, Kraków rozbuduj. To jest chyba moment, kiedy zaczniemy ciapać militarki. Powoli. A powoli zaczniemy ciapać militarki. Yy, usuniemy Kwiatkowskiego. Śmiesznie, że ta Rumunia się oddaje, kiedy Niemcy upadają. Francuzi Maginota nie przekroczyli, ale Czesi, czat Czesi. Oj, teraz się cofają. A Luksemburg? Luksemburg też trzyma festuk Luksemburg. Drzewko dla Luksemburga potrzebne teraz. E, poboru tego nie zmienimy. Gospodareczkę wojenną wrzucimy potem. Daj. E, niech będzie, nie mamy broni pancernej, ale chodzi o to, żeby Army Experience się kręcił. Zdecydowanie. Nie ma tak w drugim odcinku atakować Niemcy, żeby sera nie przymulała, prawda? Prawda? I nawet jakoś nadrobiliśmy braki w sprzęcie? Jakoś? Jakoś? Te pelotkę arty robimy, no potem się przyda chyba. Żądanie Jugosławii. Dobra, teraz pytanie. W ile to zrobimy? Ej, dwadzieścia pięć dni. dwadzieścia pięć dni. A tak to byśmy przepalili na Estonię i potem podkreślenie roszczenia. I byśmy dostali war, Wargola. Nie, claimy byśmy dostali. Możemy od nich zażądać!
Ej, eventem możemy ich jeszcze oskubać z prowincji. Ej, dawaj. Dobra, przepalimy to na Estonię. Mam nadzieję, że... Ej, ej, ej. Dobra, może efektywniej byłoby zrobić Wargola i się wbić, ale podoba mi się takie lorowe rozwiązanie, że to najpierw cyk. Ultimatum dla Litwy, Litwa się zgadza. Cyk, ultimatum do Czechosłowacji, Czechos Czechosłowacja się zgadza, Słowacja do nas. Ultimatum do Adiego, Adi się zgadza. Ty, ta, ta, ta Anastazja to czat trochę. Skończyliście Wargola? Ha, jednak idealnie, dostajemy jeszcze Wargola na nich. Łatwo. Mam nadzieję tylko, że te Wargole nie, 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 nie są te, że one tam mijają z czasem. Bo zrób Morsa. Ta, bo to jest listopad trzy osiem. Bo najpierw bym się zajął... O, wojna domowa. Widać, że bot nie ogarnie. To jest tak łatwo wprowadzić monarchię, taką czat monarchię pod, pod Brazylię. Brazylia jest, jest tak mocna. A tu widzę, że chyba demokraci, republikanie wygrają. Syndykalistów już nie ma. Jacyś brzyd, brzydki czy ci... Karliści? Nie. Dyrektoria to są ci. Franco powinien tu być. Fabryczki. Mm. Mm. Zrób na razie może tak. Czekaj z tym. Gdzie jest jeszcze dużo slotów? cztery, pięć, pięć. Mamy te, bo chciałem wykorzystać te boosty na razie do budowy infrastruktury. I potem wyrzucimy Kwiatkowskiego i damy boosty do militarek. I naciepiamy więcej militarek. Fundusz obrony. No szkoda, że to jest tylko czasowe. Jeszcze plan czteroletni. Mega dobre buściki. Manpowera jest mało. Bardzo mało. osiemdziesiąt procent. Posłuszeństwo. To jeszcze na całej Litwie musi być średnie. Już jest trzydzieści. <laughs> Dopiero trzydzieści. Eee, no możemy niby zrobić tak, że zwalczanie partyzantki podniesiemy. Dobra, jest gubernia inflancka. To są... To są stałe wargole, super. Podkreślenie roszczeń do, do ziem zachodnich. Ile my możemy wy wyciągnąć od Niemców? Zażądaj Pomorza? Pomorze stanowią niegdyś część państwa polskiego? Tak. Mieszko i Chrobry tam w grobie się przewracają, jak teraz widzą tą Polskę w drugiej R P. A teraz znajduje się w niemieckich rękach! Niewielu ludzi sądzi, że to wykonalne, ale musimy spróbować odzyskać co nasze. Tak będzie. <laughs> Imperialistyczna Anastazja. Ale mi imponuje. E, więcej armii? Tak, więcej armii experience'a. Mm, przydałoby się tu do arty. Rozwój artylerii. Ale spoko. To nie jest tak, że my, jak Niemcy nam dadzą, to my potem tak robimy Wargole i wjeżdżamy do Berlina. A jak nie dadzą, no to od razu yy, Wargoli wjeżdżamy. Sojusz Boliwarski. Oj. Węgry dołączyły do osi. Czy to nie jest moment, kiedy zaraz Włochy wejdą? Luksemburg dołącza do frakcji Królestwo Rumunii. Co? Ententa Bałkańska. O cholipka, ale dymy. Ym, Szogunat wypowiada komunistycznym. Rany, co się dzieje? Totalen Krieg. Wydobycie daj. Mm.
Z czterdziestego w trzydziestym dziewiątym. Możesz ra- radarsy odpalić, bo to na pewno będziemy chcieli zrobić. Yy, saperkę i zwiat. I zwiat na pewno. I potem żandarmerię. Podkreślenie, kurde, to się aż siedemdziesiąt dni robi. Trochę długo. Boję się, że Francja wejdzie do tej ententy bałkańskiej, ale chyba im się nie śpieszy. Weszli do wojny z Węgrami. Ale potem mamy jeszcze jakieś roszczenia odnośnie Jugosławii. Pytanie, jak to będzie działać. Wiadomo też, co Trocki robi. U K poszło w Edwardzika. To on może zrobić wszystko. Szaleniec jeden. Nie weszli do sojuszu, okej. Widzę, że... Wło... No właśnie, sprawiam, że Włochy teraz weszły. Bo my musimy być w stanie wojny z Włochami i chyba okupować coś tutaj, żeby striggerować misia Wojtka. A najpierw musimy być w Teheranie. Także problem jest taki, że jak Włochy upadną, a nie mogą upaść. O to się rozchodzi. Jezus, jak oni weszli w tą Jugosławię. O Jezus, czad bebici. Czad bebici. No teraz Jugosławia ma trochę e e Enzik. Dobra, podkreślenie do ziem niemieckich. Kolejne siedemdziesiąt dni. E, kolejne siedemdziesiąt dni, bo dostaliśmy claimy na, na ziemię odzyskane. Jest. Claimy na ziemię odzyskane. Jak tam compliance? No tak jakby go nie było, niestety. P P posiadamy. Czy my chcemy coś do lotnictwa? Przydałoby się. Mm, wrzucimy zająca. Wiem, że to jest, daje ten closer support, ale chcemy na razie więcej expa lotnictwa, mi się wydaje. Żeby sobie powrzucać buściki i jak najszybciej doktrynkę zrobić, poupgrade'ować. Myślę, że tak byłoby spoko. Dobrze, jakby Niemcy poczekały, oddały nam co nasze, a potem wygrały tą wojnę. Mogę wam wysłać ochotników? W sumie teraz cios w plecy nie... Kurde, te Włochy popsuły. Bo ja najpierw muszę być w Teheranie. W sensie my musimy być w Teheranie i musimy opracować misia Wojtka w Teheranie. Wsadzić go tam do artylerii <laughs> i wystrzelić w kierunku Włoch. A potem możemy wchodzić w Włochy od północy. Bo Bałkany padną w tym ułożeniu. O. Okej. Okay. Um. Tego nie przewidziałem. Meksykańska Republika Socjalistyczna. U S A jest w sojuszu z U K i w sojuszu z Francją. Wow. Wow. Brak balansu. <laughs> Czwarta międzynarodówka. Brak balansu, totalny brak balansu. Składam zażalenie do twórcy tego scenariusza. Dobrze, że Francja nie jest w Lidze Bałkańskiej. Bardzo dobrze, że jej nie zaprosili, mimo wspólnej wojny. Kurde, te Czesi zaraz może do Wiednia dojdą. Czad Czesi. Czy my potrzebujemy tego? Stara Gwardia.
Czemu potrzebujemy? Józef Urnung. Kolejny czat, ale niepotrzebny. Na pewno jest, wymagamy Pomorza. To jest ważniejsze. To jest do czterdziestego, a ten buścik też do czternastego kwiecień, luty. Czy jeszcze rok niecałe mamy buściki do... Jezus, trzy slociki, trzy i pół na Polsce w czterdziestym dziewiątym, nice. Będziemy mieli całą infrastrukturę zabudowaną i potem zaczniemy militarki ciapać. Oj, tak, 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 tak. Jeszcze trzy cywilniaczki się kręcą. Bo brakuje. Może zmniejsz produkcję tego, a daj więcej artylerii. Dyplomatyczna izolacja rządu włoskiego. Mm, wiem, że brakuje surowców, ale na razie niech wszystkie cywilniaki pracują, żeby... Odmawiają przekazania terytorium! Zgodnie z przewidywaniami Niemcy odrzucili żądania, które stawia Anastazja Romanow. Może trzeba by poprawić z nimi relacje, uznając je za wyrafinowany żart, ponieważ dyplomacja nie zdołała przekonać Rzesza Niemiecka, Anastazja Romanow wsiadła na konia i pojechała w stronę granicy, osobiście oddając sprawę w ręce wojska. Będziemy dochodzić naszych roszczeń na polu walki. Dokładnie tak będzie. <laughs> Będziemy dochodzić naszych roszczeń. Anastazja na koniu jedzie. Eee, czat Romanow. No i co, ja muszę im wypowiedzieć wojnę. A, bo jeszcze Węgry są. Ehm, to wiecie co? Poczekajmy na razie. Na razie poczekajmy. Bo ta interwencja chyba nie jest teraz w, na, w, naszy, w naszym interesie. Jeżeli Niemcy szybko padną, bo i Liga Bałkańska będzie i niestety Francja w jakimś śmiesznym NATO się pojawiła. Także tak. Myślę, że zaczniemy na razie na spokojnie. Od zajęcia Łotwy. Gdyby nie to, że jest U K i to wszystko, to, to, to bym się wstrzy-, to bym atakował, ale tak to yy, brak balansu, a zajączek lubi balans. Jak rzucamy sobie korpus oficerski. Wy zostawiacie łapę w górę i soczysty komentarz i widzimy się już jutro. Cześć, trzymajcie się na razie, elo!